Prawo i Sprawiedliwość domaga się referendum w sprawie nielegalnej migracji. Jak ogłosił Jarosław Kaczyński, partia zebrała już ponad pół miliona podpisów. Referendum jest potrzebne, obywatele powinni się w tej sprawie wypowiedzieć, mówi szef PiS. Jednak minister spraw wewnętrznych Tomasz Siemoniak odpowiada stanowczo, referendum jest zbędne. Nie wiem, kto jest w stanie powiedzieć, że jest za nielegalną migracją, więc nie potrzeba referendum. Myślę, że wszyscy jesteśmy przeciwnikami nielegalnej imigracji. To jest przestępstwo, to jest agresja hybrydowa, więc po co w tym względzie robić referendum, komentuje Siemoniak. Dodatkowo od dziś wracają czasowe kontrole na granicy z Niemcami i Litwą. Na razie na 30 dni, ale mogą zostać przedłużone. Spór o politykę migracyjną w Polsce trwa. Pytanie, czy rozwiąże go głosowanie obywateli. Zapraszamy do udziału w naszej ankiecie.